Dobrze, tak więc kontynuujemy pracę nad hełmem. Teraz już ostatnie przypuszczalnie elementy, jeśli chodzi o samą tą, powiedzmy, część stałą hełmu. Później jeszcze zajmiemy się tą przyłbicą, czy też takimi po prostu goglami, czymś w tym rodzaju. Ale to za chwilę. Teraz, jak powiedziałem, ostatnie poprawki w naszym hełmie. Zaznaczamy te trzy face'y tutaj. Jeśli się uda. Udało się jednak mimo wszystko. OK. I teraz zbieramy opcję Edit Mesh, Extrude. Ekstrudujemy to nieco. I jednocześnie to wszystko ładnie tutaj skalujemy. Tak. Troszeczkę. Tak. Możemy też ciut to naprostować. OK. No już kwestia, powiedzmy, gustu indywidualnego i tak dalej. Jak to dokładnie zrobić. Tak. OK. Przejdźmy na werteksy może teraz i przesuńmy te tutaj do wewnątrz. Możemy też nieco je przeskalować, tak. Jeśli trzeba, to możemy też je nieco obrócić. Dobrze. Nawet jeszcze raz. OK. Tak. Wciskamy W. Ogólnie znów staramy się, aby to wszystko było w miarę poukładane. Dobra. Więc kolejne trzy ścianki, które tutaj mamy. Sprawdzamy, czy nic więcej nie zaznaczyłem. Chyba nic. Więc po raz kolejny Edit Mesh Extrude. Lekko to wciskamy. Skalujemy. OK. I teraz po raz kolejny, ale tym razem już z opcją odznaczoną Keep Faces Together. Extrude. I skalujemy nasze ścianki.
Tak. I po raz kolejny extrude, czyli G. Wciskamy to nieco do wewnątrz i jeszcze raz G. I powstaje coś takiego. Tak? OK. No i teraz przechodzimy na tryb obiektu. Naciskamy trójkę i patrzymy, co nam wyszło. No i wyszło nam coś po raz kolejny ozdobnego, można powiedzieć, coś. Wygląda to jakiś wlot powietrza, ewentualnie jakiś element do komunikacji, coś w tym rodzaju. Także myślę, że możemy to zaakceptować tak, jak jest, żeby nie tracić czasu. Kolejna rzecz, którą chciałem zmienić, to jest ta krawędź tutaj, która jest taka zdecydowanie zbyt, na mój gust przynajmniej, zlewająca się z całością. Trzeba ją troszeczkę wzmocnić i w tym celu oczywiście Insert Edge Loop Tool i dodajemy tutaj jedną krawędź i teraz powinno to już wyglądać, mi się wydaje przynajmniej nieco lepiej. No i widzimy, że rzeczywiście ta krawędź stała się bardziej wyraźna. Po prostu nasz hełm stał się również bardziej wyrazisty, można powiedzieć. OK. Oczywiście, jeśli ktoś chce, to można sobie jednego edge loopa także tutaj wstawić, żeby także tu uzyskać taką ostrzejszą krawędź. Ja jednak wolę to w sumie w takiej postaci, w takiej formie, jak jest w tej chwili. Także nie będę tego zmieniał już. I nasz hełm, można powiedzieć, jest w tej części gotowy. Także display, show all. Tak to wygląda. Nie wygląda najgorzej. Myślę, że jak na taką szybką dosyć pracę bez kompletnie żadnych rysunków referencyjnych, to nie wygląda to źle. Widać troszeczkę tylko, że ta część środkowa jest bardziej wklęsła. Także od razu można to poprawić. Naciskamy W i możemy po kolei troszeczkę je tutaj, te nasze wierzchołki powyciągać, jeśli chcemy. Tak minimalnie, żeby po prostu nie wyglądało to tak nieciekawie. Żadnych, żeby tam szwów nie było widać po połączeniu tego hełmu, ale to jest też dosyć opcjonalne, można powiedzieć, jeśli ktoś chce, to może, jeśli nie chce, to może zostawić to tak, jak jest. Nie jest to aż takie znowu straszne. Ok. Dobrze. Więc ta część jest gotowa i w następnej lekcji wykonamy wspomnianą przyłbicę, ewentualnie gogle naszego hełmu. Także zapraszam.